Bardzo często byłem w takiej sytuacji, że rozpoczynałem rozmowę z jakąś osobą na temat jej wiary, religijności. To były przeróżne sytuacje, albo na stopa, albo gdzieś w zakładzie fryzjerskim, w pociągu, gdziekolwiek ktoś dowiadywał się, że jestem księdzem. I był taki moment, gdy pojawił się temat obecności, raczej nieobecności w Kościele. Ja zwracałem uwagę na ogromną wagę właśnie bycia na Eucharystii, przyjmowania ciała Pana Jezusa. I nagle wyczuwałem ze strony moich rozmówców jakiś rodzaj oporu i komunikat typu: no ale przecież ja nie jestem złym człowiekiem. Przecież ja rozmawiam po swojemu z Panem Bogiem, ja nawet staram się być kimś dobrym, życzliwym dla innych. Zadziwiająca sytuacja, kiedy ktoś, słysząc zachętę i znaczenie, które próbuję jakoś nazwać, uczestniczenia w sakramentach, zwłaszcza w sakramencie Eucharystii, odczuwa to jako atak na swoją nie tak najgorszą religijność. O gdyby dane było nam w takich sytuacjach usłyszeć to pełne tęsknoty i gorącego pragnienia wołanie Boga: tak bardzo chcę Cię obdarzyć, tak bardzo, jak sobie tego nie jesteś w stanie wyobrazić w swoich próbach bycia osobą wierzącą.